Tegoroczny Festiwal Kultury Słowiańskiej Koronacja Królewska został oficjalnie otwarty poprzez korowód historyczny ulicami centrum miasta, w którym wzięli udział wszyscy odtwórcy historyczni. Dodatkowo w tym roku kramy z różnymi wyrobami rozstawiły się także przy ulicy Tumskiej. Jak przed laty centralnym punktem koronacji był plac Świętego Wojciecha, gdzie zbudowana została osada średniowieczna.
Trudno powiedzieć o wszystkich punktach programu i wszystkich atrakcjach, które tutaj na placu Świętego Wojciecha się wydarzyły. Jedno powiem, że jest i było zacnie. Przede wszystkim dlatego, że program był wypełniony po same brzegi różnymi atrakcjami dla rodzin, dla osób starszych i młodszych. Fantastycznie działała strefa animacji dla dzieci i dorosłych. Odbywały się tam przeróżne warsztaty. Można było spróbować bicia masła, czy również tworzenia lalki ze siana, czy wyrabiania gliny, różnych średniowiecznych technik, wyplatania krajki. Fantastyczne rzeczy. Każdy mógł to zabrać ze sobą do domu. Natomiast program chyba taki, że ludzie tutaj wracali nawet po deszczu.
Oczywiście gorąco zapraszamy do tego, żebyście Państwo skorzystali ze wszystkich atrakcji, które są tutaj na placu Świętego Wojciecha.
Także byliśmy zaskoczeni, ponieważ pogoda nam troszeczkę przeszkadzała, dlatego staraliśmy się również łączyć różne punkty programu, żeby one współdziałały jeden z drugim, zazębiały się albo trwały jednocześnie.
Zapraszamy gorąco do tego, żebyście wzięli udział razem ze swoimi pociechami, z dziećmi, ze, ze strefy animacji, która jest rozłożona w, na tyłach w zasadzie tego placu.
Woltyżerka konna zrobiła chyba najfantastyczniejszą rzecz, jaka się mogła odbyć, ponieważ jeźdźcy są szaleńcami na koniach, także bardzo im za to dziękuję.
Gorąco zapraszamy do kartonowego uzbrojenia, do na, na mobilną ekspozycję gry i zabawy oraz muzealny namiot.
Świetna atrakcja, a oprócz tego dużo muzyki, jadło, dużo różnego rodzaju atrakcji w postaci zabaw plebejskich.
Zapraszamy także na malowanie twarzy. Po placu przechadzają się Kajko i Kokosz. O godzinie jedenastej rozpoczęły się sianuszki, które są w jednym z namiotów oraz do udziału we wszystkich atrakcjach, które są dla Państwa w całości zaplanowane,
Odwiedzili nas również Bolesław Chrobry i Otton, którzy przechadzają się po placu. Wszyscy, którzy do nas trafiali na plac, mogli być koronowani. Także całe Gniezno chodziło w koronach na koronacji.
Ciekawym elementem tegorocznej koronacji była gra miejska.
który przygotuje kolejny punkt programu.
Gra miejska zaczynała się przy Starym Ratuszu i podążała śladami skarbu Bolesława Chrobrego.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, już za niedługo, to jest o godzinie dwunastej, tutaj w centrum placu, rozpocznie się finał pojedynków wojów o czapę wojewody.
Przeszkadzały im dwie ekipy, jedna, która chciała skarb ratować, druga, która chciała ten skarb podprowadzić i zabrać. Gra o fantastycznych właściwościach takich edukacyjnych, ponieważ poznawali nasi uczestnicy miasto, stare miasto, trochę historii, a cała gra kończyła się na placu Świętego Wojciecha.
Jednocześnie o tym samym czasie będą organizowane zabawy plebejskie. Serdecznie zapraszam o godzinie dwunastej na środek placu, by oglądać finał wojowników.
Fantastyczne nagrody, które ufundował Decathlon, więc bardzo dużo uczestników, ponad sześćset osób zapisało się do gry.
A także o jedenastej rozpoczęcie.
Podczas naszego spaceru po placu rozmawialiśmy z kilkoma pasjonatami historii.
Przygotowujemy wyroby z rogu, głównie jelenia, może być także łoś. To są solniczki, to są igielniki, to są rękojeści do noży. Wszystko z bardzo twardego i trwałego materiału, który dzisiaj po tysiącu lat wykopuje się z ziemi.
E, i jest prawie nienaruszony e, zębem czasu. Staramy się odtwarzać technologię starą. To nie jest takie wcale proste, dlatego że nie ma jakichś precyzyjnych zapisów, nie wiem, regulaminów e, tworzenia tego typu rzeczy. Wtedy było to powszechne, dzisiaj prawie zaniknęło, a my próbujemy to odtwarzać, robiąc e, repliki albo wzorując się chociażby, jeżeli chodzi o wzornictwo, no w tym wypadku albo na Słowianach, albo na Wikingach.
A co mamy w tych woreczkach?
Lawendę. Lawendę, która ma piękny zapach yy, i którą można włożyć sobie w pościel, trochę uspokaja, odstrasza komary.
U nas w Kramie Wilka przede wszystkim mamy buty oparte na znaleziskach historycznych. E, buty z Yorku, buty z Hedeby, buty z Opola to są najbardziej popularne modele w tym sezonie, szczyt mody rekonstrukcyjnej. Cieszą się dużą popularnością ze względu na solidność i wysoką jakość wykonania. Mamy też hełmy, kolczugi, e, nożyki obozowe, kaleteczki, żeby gdzieś te wszystkie rzeczy poupychać.
Pracujemy teraz się przy palenisku kowalskim i wykuwamy różne rzeczy z żelaza.
Jaka tu jest temperatura potrzebna, żeby wykuć, żeby coś zrobić?
Mm, około tysiąca stopni. Czasami trzeba większej, ale przy wykuwaniu większych przedmiotów. Do mniejszych przedmiotów wystarczy około tysiąca.
Jak długo trwa zrobienie takiej niedużej ozdoby czy czegokolwiek?
Zależy. Jeśli to ma być mały przedmiot, czasami dziesięć minut, piętnaście minut. Jeśli ma być bardzo ładny, no to więcej oczywiście.
Kolejna koronacja królewska niestety dopiero za rok.